Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku mała odskocznia i przerwa od projektu Budowa Crossbuggy. Pewnie wyjdę trochę na hipokrytę, bo w ostatnim odcinku Wam mówiłem, że nie będziemy tego projektu przerywać. Natomiast wystąpił pewien problem na stalowym warsztacie. Od bardzo dawna piszecie mi, że mam bardzo czysto na warsztacie, że utrzymuję porządek i Wam się to podoba. Mnie również, bo znacznie łatwiej jest pracować wtedy, kiedy mamy miejsce pracy posprzątane. Natomiast od pewnego czasu dostrzegam problem właśnie podczas sprzątania i podczas samej pracy, że ciężko utrzymać mi jest porządek. Podczas sprzątania szukam miejsca, gdzie dane narzędzie odłożyć i tych miejsc po prostu nie ma, a narzędzi na stalowym warsztacie cały czas przybywa. Znalazłem na znanym portalu ogłoszeniowym ofertę z regałami, z rozbiórki. Długo się nie zastanawiałem, pojechałem momentalnie po te regały. Gdyby zwłoka moja trwała godzinę czy dwie, mogłoby się okazać, że tych regałów już by nie było, a w tej chwili one już są na stalowym warsztacie. Wymagają pewnych modyfikacji, pewnych poprawek, bo jak wspominałem, są to regały z rozbiórki sklepowej, natomiast są to regały bardzo solidne. Zobaczycie przekroje, grubość materiału. Jest to systemowy regał, gdzie możemy półki regulować, ale nic wspólnego on nie ma z rozwiązaniami, które znamy z marketów budowlanych. Także regały ciężkie, mocne i stabilne. Kupiłem całą zabudowę tych regałów, czyli 15 metrów bieżących, w sumie 60 półek. Myślę, że mam się czym porządzić. Cała ta ściana będzie zabudowana w regałach. Dzięki temu zniknie regał tamten, zniknie jeszcze kilka innych rzeczy. Myślę, że będzie fajnie się zagospodarować właśnie na takiej całej ścianie w regale. Zobaczymy. Będę chciał to o tyle mądrze zrobić, żeby jakoś nie zakopać się tymi wszystkimi rzeczami, które są na tych regałach, tylko robić to stopniowo i przesuwać się w stronę okna z tą zabudową. Regały są z rozbiórki, także też wymagają pewnych poprawek. Natomiast, tak jak wspominałem, regały bardzo stabilne i mocne. Nie kupicie takich regałów w markecie. Dobra, słuchajcie, ja już nie przedłużam. Spróbuję Wam zrobić jakiś taki szybki film z tego, jak opróżniam te regały. Może wyniesiecie coś z tego, może zobaczycie jakieś ciekawe narzędzia, urządzenia. Nie wiem, coś, co wpadnie Wam w oko. Piszcie, pytajcie w komentarzach. Chętnie opowiem o takim narzędziu. Myślę, że takie filmy też cieszą się jakimś zainteresowaniem, choć tej merytoryki aż takiej w nich nie ma, takiej technicznej, ale również myślę, że w jakimś stopniu ten materiał będzie wartościowy. Ja już nie przedłużam, zapraszam serdecznie na film.
Tutaj mamy regały, 15 przęseł, 15 pionów, które są wspólne, a więc jeden pion idzie na prawą i lewą stronę, czyli z 15 pionów możemy zbudować 15 metrów regału. Tutaj jest 13, dwa przęsła, dwa piony jeszcze są na zewnątrz, ponieważ są dłuższe. One są tam przycięte z długości, cięte były Boschem, no szlifierką kątową były cięte ręcznie, także to wszystko trzeba wyrównać, uciąć na jedną wysokość. Tutaj są półki, półek jest prawie 60, wzmocnienia. Jeszcze takie zaszczały są na zewnątrz, które za chwilę przyniosę. A tutaj mamy całą, całą reklamówkę akcesoriów potrzebnych do złożenia. Firma Meta. Nie wiem, czy to jest producent tych regałów, czy nie, ale tak mi się wydaje. Tutaj mamy stopki pod te piony, możemy zadyblować do posadzki. Ewentualnie, jeżeli regał stoi na podłożu miękkim, możemy zastosować takie zatyczki, które powodują, że nie uszkodzimy posadzki. Zawiesia do półek. W ten sposób szybki montaż, ale przede wszystkim montaż o tyle fajny, że to się trzyma. Nie ma problemu takiego, że zanim założymy półkę, to się gdzieś tam rozsypuje, tylko są dwa haczyki. Góra, dół, jest blokada, nie ma możliwości, żeby to strącić, nawet jak podniesiemy do góry, to to się nie wypina, także bardzo fajnie pomyślane, ale przede wszystkim grubość tego, grubość tych wszystkich akcesoriów, ale również grubość tych profili jest naprawdę bardzo fajna. To wszystko jest ocynkowane. No naprawdę fajne, fajne udało się kupić regały.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Ok, cztery piony są ustawione. Powiem Wam szczerze, że jeszcze nie ma półek, a to jest już naprawdę dosyć stabilne. No ale tak jak mówię, nie dość, że jest to profil wygięty, to blacha, no nie mierzyłem jej, ale to jest blacha, no wygląda na półtorówkę, a 1,2 to minimum, ale nie, to jest półtorówka jeszcze wygięta w takim kształcie, to nawet nie ma porównania z czymś takim, które widzicie tutaj, to się wszystko w rękach mnie. Gdybym to ścisnął, to jestem w stanie spłaszczyć ten kątownik. Tak, dawały radę te regały, dawały radę, bo musiały, ale na przykład w którymś już dochodzi do ukrzywienia półek. Można zauważyć tutaj, ta półka już jest ukrzywiona, coś zbyt ciężkiego tutaj było położone, no i półka się poddała. Te regały, no półki może nie są jakoś mega, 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 mega wytrzymałe, ale na pewno są dużo wytrzymalsze niż w tych regałach poprzednich. No i tutaj mamy z blachy dwójki wsporniki. Nie mam tych wsporników za wiele, mam tych wsporników chyba tylko 50 i będę chciał je stosować tylko z przodu półek, a od tyłu już montować półki na tych wspornikach po rogach, żeby jednak ochraniać ten front front półki, bo on jest w szczególności przy ładowaniu tutaj materiału, towaru i w ogóle najbardziej narażony na odkształcenia, a z tyłu jest tylko podtrzymanie. Tu oczywiście od dołu są dwa profile wzmacniające. No i lecimy, słuchajcie, dalej. Lecimy dalej. W tym momencie tutaj wejdzie jeszcze 2 metry regału, czyli w sumie będzie raz, 2, 3, 4, 5 metrów regału po sam sufit. Oczywiście no ta ostatnia półka nie będzie kręcona pod samym sufitem, bo bez sensu, tak? Powiedzmy, ta ostatnia półka będzie gdzieś tam na poziomie od sufitu 400. No, mogłem przyciąć ten regał, wtedy byłoby to ładniej, nie byłoby tych pionów, ale słuchajcie, ten regał jeszcze może gdzieś w innym miejscu kiedyś stać, także szkoda mi było ciąć. Lepiej niech te piony wystają, niech one będą, a zawsze będzie możliwość ten regał przenieść i do wyższego pomieszczenia lepiej zagospodarować przestrzeń. Zobaczcie, co się dzieje na warsztacie. W zasadzie pozbyłem się tylko tych dwóch małych regałów, a zobaczcie, jak zarosłem. Masakra, po prostu masakra. To pokazuje, że każde miejsce, każda półka, każda przestrzeń, którą w jakiś sposób można zagospodarować na przechowywanie materiałów, narzędzi i tak dalej, ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Ma bardzo duże znaczenie, a teraz sobie wyobraźcie, że tutaj mi przybędzie półek ile? No naprawdę nie wiem, nie jestem w stanie wam powiedzieć ile, bo no było 3 regały takie niewielkie, będzie 5 regałów po sam sufit, półek będzie jeszcze więcej niż było tutaj. No nie jestem w stanie nawet wam powiedzieć na chwilę obecną, ile faktycznie tej przestrzeni tutaj przybędzie, ale sporo. Cieszy mnie to właśnie, że te regały są sztywne, nie są zbyt głębokie, tutaj jest tylko 400, także nie zabierają znacznego miejsca na warsztacie. One są praktycznie tej szerokości, co i te regały, no te regały marketowe poprzednie. Z nich też będzie jakiś użytek, też gdzieś się wstawię, no przecież nie wyrzucę, szkoda, zawsze takiego miejsca jest nigdy nie za wiele, a więc okej. Myślę jeszcze, słuchajcie, tak, aby wnękę jedną wykorzystać tego regału, nie dawać półek do samego dołu, a w to miejsce wjechałaby taka szafka Tenktulsa. Co myślicie o tym pomyśle? Myślę, że fajnie by było tą przestrzeń tutaj zwolnić. Powiedzmy, w tym miejscu moglibyśmy postawić coś innego, czy taką szafkę, czy taką szafkę, czy coś jeszcze innego. Wydaje mi się, że bardzo fajnie by ta szafka Tenktulsa wyglądała wkomponowana w regał. Oczywiście tracimy pewnie ze dwie półki, no coś za coś, coś kosztem czegoś, ale tracimy tu dwie półki, ale zyskujemy po tamtej stronie przestrzeń przy stole, tak? Zawsze można to wykorzystać jeszcze w jakiś sposób. A tutaj górną półką Ten zestaw narzędzi, cała szafka byłaby dodatkowo osłonięta, a więc no, na pewno mniej narażona na zanieczyszczenia, na kurz osiadający i tak dalej. Ponadto stworzyłby się taki, powiedzmy, kącik narzędziowy, tak? Mamy zestaw narzędzi w szafce, powiedzmy elektronarzędzia można by było skoncentrować na tym fragmencie regału, także byłoby wszystko w jednym miejscu. Wiem, może powiecie, że nie do końca wygodne, bo stół roboczy jest tam, narzędzia są tu. Okej, słuchajcie, ten warsztat jest mały, ponadto zwróćcie uwagę. Dzisiaj robię na tym stole, jutro robię na tym stole, a za miesiąc czy dwa robię na tamtym stole. Także tutaj nie ma zasady, czy narzędzia są blisko, czy daleko. Można wziąć wózek mobilny, zgromadzić, przygotować te narzędzia i podjechać w miejsce pracy. Także to też nie jest problem. Nawet tym wózkiem Tank Toolsa można wyjechać i wjechać, powiedzmy, dojechać do stołu, który aktualnie wykorzystujemy do pracy. W tej chwili usuwam dalszą część warsztatu, usuwam regał, usuwam szafkę wiszącą i to wszystko, co się znajduje na tym regale, i ustawiamy kolejne rzędy, kolejne segmenty nowego regału.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's No turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Ok, zabudowa ściany gotowa. Wyszło bardzo fajnie, regały naprawdę bardzo fajne, bardzo solidne. No, mają jakąś tam tendencję do tego, że troszkę tutaj się kołyszą, ale to naprawdę trzeba użyć bardzo dużej siły, żeby tutaj ten regał ruszyć, żeby on drgnął. W tej płaszczyźnie nie ma szans, jest naprawdę sztywno. On nie jest w ogóle przykręcony do ściany i tego nie wymaga. Jeżeli chodzi o układ narzędzi, który tutaj jest, no myślę, że on docelowo już zostanie. Pewne zmiany mogą nastąpić podczas pracy, to wtedy wszystko się okaże, czy narzędzia na tej półce będą lepsze, lepiej, czy na innej będą bardziej poręczne. Jeżeli chodzi o zabudowę tutaj, wygospodarowałem miejsce na skrzynkę, na wózek narzędziowy Tengtoolsa. On był wcześniej po tamtej stronie, odblokowałem się troszkę z miejscem. Tam jeszcze jest regał, który również będę likwidował kosztem właśnie tych półek u góry. One są jeszcze niezapełnione, tutaj też częściowo nie. Więc myślę, że tutaj już ze wszystkim się pomieszczę na tym regale. Ja wiem, że to się tak mówi, że ze wszystkim, a potem dochodzi dalej narzędzi i wszystkiego innego i te półki wiecznie ich jest mało, ale myślę, że ściana jest fajnie zagospodarowana i co najważniejsze, naprawdę niewielkim kosztem. Słuchajcie, za 15 metrów regału zapłaciłem 1300 zł. Także to jest naprawdę, wydaje mi się, że bardzo dobra cena. Producentem tych regałów jest firma META. Zupełnie nieznana firma dla mnie, choć sądząc po budowie tych regałów i po systemie, no śmiem twierdzić, że jest to firma, która się specjalizuje w produkcji takich regałów. Naprawdę bardzo fajne regały. Tam jeszcze zostało część regałów, część elementów do złożenia, które również zagospodaruję, ale to już w późniejszym czasie i to będzie wykorzystane na magazynie sklepu. Dzisiejszy film to jest taka mała odskocznia od tej codzienności, od tej monotonii, która od jakiegoś czasu jest na Stalowym Kanale z uwagi na budowę crossbagi, ale już w tym momencie skupiam wszystkie swoje siły na tym projekcie i wracamy do niego z powrotem, będziemy realizować budowę crossbagi. Ja już nie przedłużam, tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia, cześć!